Witam serdecznie. Dzisiaj wykonamy kulę śnieżną. Wspaniała zabawa wspólnie z dziećmi. Do wykonania takiej kuli, kuli śnieżnej będziemy potrzebować zwykły słoik z nakrętką, różnego rodzaju ozdoby. Ja przygotowałam tutaj trzy choineczki, brokat, gliceryna w płynie, woda i mam tutaj taką trawkę. Za pomocą kleju zostanie ona przyklejona, a pod wpływem wody nic jej się zupełnie nie stanie. Mam również tutaj gwiazdki, które <clears throat> zostaną również wsypane do naszego słoika. Rozpoczynamy przygotowanie naszej podstawki. Na dno naszej podstawki musimy umieścić choinki, nasze elementy, które będziemy przyklejać. Więc przyklejamy <clears throat> nasze choinki na dno naszej podstawki. Następnie użyjemy trawki. Posłuży mi to specjalny do tego klej, który smaruję, którym smaruję swoje dno zakrętki. Ciężkie do i jeszcze w jednym miejscu. Teraz użyję do tego trawki. Wysypię niewielką dosłownie ilość na ten klej, tak aby zrobić podstawę zieloną, tak aby nasza pokrywka nie była taka smutna, tak? Teraz użyję do tego aktywatora.
Pozostawię to do wyschnięcia. Proszę zobaczyć, już na dnie mamy zrobioną przy choinkach trawkę. Pozostawiamy to do wyschnięcia chwilę i przejdziemy do wypełniania wodą naszego słoika. A więc wlewamy dużą ilość wody do słoika. Wsypujemy brokat. Możemy użyć brokatu różnokolorowego. Możemy użyć brokatu złotego czy też srebrnego. Ja jeszcze dla rozjaśnienia wsypię tutaj <clears throat> srebrny brokat, tak żeby była to imitacja śniegu. Kilka płatków śnieżynki i niewielką ilość, naprawdę niewielką ilość gliceryny, która się nam tutaj zmiesza razem z wodą. No i teraz po wyschnięciu naszej trawki już możemy sprawdzić sobie, że wys-, wys-, zostało to wyschnięte. Zamieszamy to szpatułką, tak żeby nam wszystko się to ze sobą zmieszało. Następnie, aby nasz słoik był szczelnie zamknięty, musimy naokoło, naokoło naszego słoika smarować klejem. Po zakręceniu zostanie to szczelnie zamknięte. Teraz odwracamy i szczelnie zakręcamy nasz słoik. Pozostawiamy to do wyschnięcia chwilę. Odwracamy. O, widzicie Państwo, jednak nie zostało to szczelnie zakręcone.
Smaruję jeszcze klejem, aby nam się to uszczelniło. Pozostawiam to do wyschnięcia. W międzyczasie możemy naszą pokrywkę ozdobić, tak? Czyli wycinamy niewielki prostokąt, aby nasza pokrywka nie była taka widoczna, że to jest pokrywka. To sobie ją tutaj za chwilę okręcimy. Dlatego wezmę sznurek jutowy, by móc związać, okręcić. I związujemy. Czekamy do wyschnięcia, aż nam wyschnie klej na gorąco. Związujemy i sprawdzamy, czy słoik nam się szczelnie zamknął. I sprawdzamy. Proszę zobaczyć, już nam słoik się szczelnie zamknął i w ten sposób mamy wykorzystane, mamy zrobioną naszą kulę śniegową. Tak? W ten sposób, w ten sposób wykonujemy kulę śniegową.